Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku ze Slime Rancher, już to trzeci odcinek. Jesteśmy na mapie. Młoda. Pod lewo. Mamy pokupywane wszystko. Mamy market. Pronto market. Mark. Kaczka. Nie wiem, ale... A, bo ona jest do wody. Padel. Mhm. No i tyle. Dbajmy, mają jedzenie. Można pójść spać. Okej. Najpierw nakarmimy. O kurde! Ile tego jest? A warzywa to nie potrzebuję. Dam im. No tak tyle. A jeszcze gardy mamy. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. O. Dobra, jeszcze raz sprawdzamy, co mamy. Bo nowy dzień. Śmietnik. O. To jest dla szopa. Pewnie. Takiego slajma.
Dobra, na chwilę muszę zbudować tutaj koral. Znaczy, będzie na przyszłość też. I odłożymy tutaj to. Okej. No i zbieramy. Ale kasy. Jeszcze więcej będzie. Mm. Mm. Bo jeszcze dalej problem z tym, że tylko jeden rdzeń działa do Slime Ranchera, więc muszę szybko. Może w menadżerze z żaden zadań to będzie. Tyk. Slime Rancher. Tryb wydajności. Nie. Może właściwości. O. Godność. Szczegóły. Ogólne. Hmm. Szczegóły, zabezpieczenia, o. Nie, to jest to. Teraz. Tryb wydajności. No nie, właśnie, nie chcę tego. Nie chcę na odwrót, bo mam taką opcję, że mogę.
Hmm. To może tak o. No i nie ma tu Slime Ranchera. O nie. I priorytet wysoki. jedenaście, no to nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dziwne to, nieważne. Idziemy dalej. Mamy tutaj telefonik, tak jakby. Możecie sobie przeczytać. O, Water Tap. Nie wiem co to, ale dzięki. F jeden. Mamy odblokowane to, nie patrzyliśmy. Dobra, idziemy. Nie ma na co czekać. Czasu nam nie szko- szkoda. No i tylko tyle, Zercio. Chodźcie. O. Nasze Jellystone. O. Pod. Super rzecz, naprawdę. Tabi jest potrzebny. Dobra, idziemy po Tabi Plorta. O, Team Brain.
Mogę cię tu wsadzić teoretycznie, masz. O, dawaj blok. Tutaj coś jest... Czy to jest zawsze to samo? No to... Może to się zmieniło. O, już dwuna... Bomba! Pewnie dla bombowych slime'ów. Co to jest? Mhm. Aha. Dobra, idziemy tam. O, i widzicie, zniknął, bo jest dzień. Ale tylko w nocy. To nie w ogóle. O, pot i jellystone. O, tank liner. To jest... To jest do tego. To jest drogie, ale się opłaca. Zachowuje się ekwipunek, jak się umrze. Na przykład tak jak zrobiłem w poprzednim odcinku. Co się no. Idziemy sobie. Pyk, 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 pyk. Już nie ma. I mamy teraz tak. Albo ten teleport, albo ten. Yy... No idziemy, wracamy do domu. No tu idziemy. Okej. Ciekawe, co tam będzie. Wow, jakie dźwięki.
Jakieś drzwi. Nie wiem, co z nimi. Tu woda. Więcej wody. Marchewki weźmiemy. No to same slimy tutaj. Kurczaki weźmiemy. O. Buzzwax. A mamy chyba ten. Od T. A home portal. Kurde. A home portal jest git. Dobra, idziemy w prawo. O! Nowy slime. A tu. Rock slime, chodźcie. Ale fajnie. Marchewki walę. To jest ich ulubione jedzenie. Herbit. Mamy dieta. Veggie, herbit. Jeszcze jakiegoś slime'a by się przydało znaleźć. Żeby mieć z czym połączyć. Może odłożymy na razie to Deep Brine. Okej. Jakieś kurczaki. O, są jednak. O. Metal. A że nie już tutaj leży. O, Hunter! O, będę miał z czym połączyć rok. Dobra, bierzemy tyle tych roków. osiem. I próbujemy wyjść wyżej i tam na górze postawić ten teleport. Żeby było bardziej ekonomicznie. Nie wiem, czy da. Chyba się nie da dostać tam bez jetpacka. My tu.
To jest przejście. Okej, tak są przejście zaznaczone. Pójdziemy tu i tu gdzieś. O, Buzwax. Dobra, tutaj fajnie by było gdzieś. O. Nie ma więcej Buzwaxu. O, bo tu są jeszcze inne. O, jeszcze mapa jest. Dobra. Tutaj stawimy teleport. No i idziemy. No jesteśmy w domu, Sigma. No to może te rock slimy damy tutaj. Trzeba im sufit dać. Macie. Okej. Tak, garden. I upgrade'ujemy. To on też lubi bić. Dobra, idziemy szybko spać, żeby się jedzenie zrobiło. Jeszcze sześć godzin. Jedzenie, jedzenie. A jest kolektor? Jest, już jest. Oj, za mało jedzenia mają. Króliki trochę od was pożyczę. Przeżyjecie. Więc ten damage razy półtorej jest odczuwalny.
Wszak one są głodne, to jest horror. Ja dupię. Dawaj mi tą sałatę. Macie tyle. Jeszcze macie trochę. Uspokoić się, macie żarcie. One tego nie zjedzą, bo to jest owoc. Mogę królikom trochę oddać. Dobra. No, uspokoiły się trochę. Jak się wkurzały. Wszystkie są przemienione? A to one żarcie miały, to im się jeść nie chciało. To pójdziemy spać. O, jeszcze wstać. dziesięć godzin spaliśmy. Okej, trzynaście. Bierzemy plorty. O, ile tu jest tych plortów? A nie ten. Dobra. Ło, ile odblokowało się. No tak, mamy te za trzydzieści pięć i trzydzieści siedem. O kurde. Oj, cena w górę poszła. No ale co tam masz? Czyli nic ciekawego. Macie dzwonko. Pronto mar. O. Nie mamy jeszcze odblokowane chyba, może tylko... A to co to jest?
O. No to jest dla takiego slime'a shopa. Macie śmietnik, bawcie się śmietnikiem. Okej. Teraz tak, przydałoby nam się... O, to mam a to potrzebne. Tego. Fosfory i jellystone. Dobra, to idziemy. Weźmiemy od razu każdy rodzaj. Okej. No i wsadzamy. Oczywiście. Patrzymy. Niech będzie. A na te slime dużo biją. To nie mamy. Deep Brine. Rock. Silky Sand. Tabi. O, to będzie można zaraz odblokować jetpack. No. No nie mamy dużo rzeczy. Ale to się zmieni w przyszłości na pewno. Nie ma tabi plortów. O nie. Akurat chciałem tabi plorty. No trudno. A nie, czekaj, znaczy te Hunter Plort. Dobra, po ile to jest? sześć razy dwadzieścia. sto dwadzieścia. Może te rok sprzedam, bo jednak nie są potrzebne. Ale rok zaraz wezmę, o.
Okej. Pyk. Tank booster. Motera możemy trzydzieści. Angel Krona. Ło. Z tego trzeba Jellystone. A tutaj czasami był Jellystone. Eee. Nie ma. Wiecie co, widzowie? Dzisiaj może, dzisiejszy odcinek jest taki krótszy. O, o, Daybreak. Więc zakończymy sobie. Cześć.